I siemano, siemano, polskie chłopy się witają, witam serdecznie z tej strony Orion, Kapiszon ze mną jest.
Zesrałem. Siema, siema, siema.
Proszę Państwa, witamy bardzo serdecznie, tu już można powiedzieć po rokietowym live u Kapiszona.
<laughs>
Proszę Państwa, witam się podczas siewów, już można powiedzieć nowym agregatem, nowym kultywatorem marki Staltech, który Kapiszon sobie zakupił kilka odcinków temu, właściwie na jeszcze poprzednim u siebie. I tutaj gdzieś tak podsunąłem pomysł, żeby kupić już z opcją, z funkcją nie spania, tylko podłączenia siewnika, czyli tak zwany agregat uprawowo-siewny. No i wczoraj bodajże, czy przedwczoraj, dobra, teraz trzeba wiedzieć, co tu opuścić. Najpierw opuszczamy to, to trzeba włączyć i teraz opuścić to. Dobra, jedziemy. Sprawdziłem sobie wczoraj, czy przedwczoraj, jak w ogóle to wszystko będzie szło. Dobra, nie aż tak szybko może. Chociaż i tak tyle jedzie. Dobra, mniejsza z tym. Czy to sieje? Sieje. Sprawdzałem sobie, jak to wszystko będzie szło. Czy siewnik gdzieś tam z tym agregatem się wszystko zgadza? No ale się zgadza, także wszystko gdzieś tam było sprawdzone. Ale mimo wszystko pole za gospą poza odcinkiem sobie zasiałem również pszenicą, bo tutaj też siejemy pszenicę. No i to sobie zasiałem pszenicą, ale bez już tego agregata, bo tam było uprawione, tam Kapiszon to uprawił, także czy ja to uprawiłem, już nie pamiętam, ale w każdym razie było to uprawione. No to mówię, samym siewnikiem Masejem gdzieś tam to uprawimy. Tym bardziej, że John Deere był potrzebny do kapiszońca orki. W ogóle dwie kostki to już są dobre dwa sezony. No ale co zrobić? No i co? Mamy gdzieś tam ten agregat. No i gdzieś tam można powiedzieć, że można po takiej orce gdzieś tam wjechać i siać, wiadomo, na upartego. To i by siewnikiem wjechał w tą orkę i też by zasiał, ale że my tutaj staramy się grać w miarę możliwości farminga realnie, no to gdzieś tam staraliśmy się wjeżdżać bronami po takiej orce i uprawiać. A teraz brony to ja nie wiem, pewnie tylko pod jakąś kukurydzę czy coś będziemy jeszcze używać, bo mamy jeszcze brony, ale generalnie tak, do siewów to myślę, że agregat tutaj spisze się bardzo dobrze. No też siewnik, który kupiliśmy poprzednio też z myślą o przyszłościowym agregacie. No i ciągnik też między innymi do agregata, do pługa, żeby gdzieś tam było co robić. Ja znajduję się w ogóle na tym samym polu, które z Kapiszonem tutaj sobie oraliśmy u niego na odcinku. Gdzieś tam można powiedzieć, że miałem robić dzikie pole, ale dzikie pole jeszcze można powiedzieć, że nie jest zaorane. A też tylko wbijamy, można powiedzieć, i nagrywamy. Nie ma kiedy nawet ogarnąć. Także Dzikie pole jeszcze nie jest zaorane, dopiero przed odcinkiem gdzieś tam wjechaliśmy. Początkowo z John Deere'em tutaj orałem z pługiem czwórką. No ale teraz musiałem wziąć John Deere'a do siewu, także zostawiłem Kapiszona tylko z samą 60 tam i chłop tam będzie to sobie kończył. Także tam też ma być podobno zboże, bo tak gdzieś tam doszłem do wniosku, że była i był rzepok i zboże też raz było chyba, ale to już dawno, wiem, że był. Kukurydza była, no to w tym sezonie, no i tak myślę zboże, ale jeszcze jakie zboże to nie wiem. Jedyne pole, jakie tutaj mamy wolne, a dawno gdzieś tam zboża nie było, to jest właśnie to, znaczy dawno nie było. Było zboże nawet i w tym sezonie i w poprzednim też było, ale gdzieś tam to zboże w końcu trzeba zasiać. Teraz były te ziemniaki, gdzieś tam elegancko sobie zaoraliśmy. Tym bardziej, że na tym polu wcześniej był tylko owies, a teraz już tutaj lecimy sobie z pszenicą. I myślę, że ostatnie pole pszenicy, już można powiedzieć drugie. Jeśli chodzi tutaj o naszą, że tak powiem, serię, już jedno mamy 91, teraz 117 w całości tutaj sobie siejemy pszenicą. No i co? Dzikie jeszcze nie wiem, prawdopodobnie tak jak mówię zboże, ale jakie to jeszcze gdzieś tam nie wiemy, być może owies, być może jęczmień, zobaczymy. Tak naprawdę. No i zostają nam tutaj cała góra 34, 104, 81 i po zakupieniu tutaj, jak kupimy, bo taki jest plan, tutaj gadałem już z sąsiadem, kupić pole tutaj to, ale to się kupi pole 82 to się kupi razem z polem 80, także kupimy jedno z drugim. Prawdopodobnie, albo ewentualnie weźmiemy w dzierżawę, jeszcze zobaczę, jak tam się z chłopem dogadamy, bo też mamy plan na kupienie innych pól. W każdym razie tamte pola też nam dojdą, także któreś z tych, w ogóle całą górę mapy to praktycznie będzie albo soja, albo kukurydza. No a to małe pole oczywiście koło naszych łąk 82, no to tam plan jest na ziemniaki. No i tyle tak naprawdę. Także zobaczymy jeszcze, jak tam z tymi zbożami będzie. Mówię, pszenicy mamy jedno pole już zasiane. Chciałem też jęczmień, jęczmień fajnie gdzieś tam w tym farmingu wygląda, ale jęczmienia już siać nie można, ponieważ seasons tutaj jest jeszcze jest tak, można. Ja to nazywam zrąbane seasons, bo one mi się nie podoba. Wiadomo, nikt jęczmienia w październiku nie sieje, ale mimo wszystko, no... A kto to owiec we wrześniu kosi? Tutaj jest bodajże owiec we wrześniu. No, a nie. A jest owiec we wrześniu, no właśnie. Kto to kosi owiec we wrześniu, tak? No właśnie, także takie to seasons jest. No i myślę, że jeden z ostatnich odcinków jesiennych, jak nie ostatni, bo praktycznie zasiejemy sobie to pole, jęczmienia i tak siać nie można, wszystko praktycznie będziemy siać na wiosnę. Ewentualnie jeszcze jakieś tam nawożenia naturalne, ale to też myślę, że opryski i tak dalej. W większości będzie na wiosnę i resztę prac tak naprawdę na wiosnę, także kolejny odcinek, czy to prawda, być może do Kapiszona jakiś zimowy, a jak nie, to już będziemy się witać tutaj z wami z wiosny, być może dopiero z wiosny, bo ileż to można zimowe jedno i to samo nagrywać, chyba że Kapiszon będzie chciał.
No, dobra. Ostatni odcinek w ogóle był krótszy, też zobaczymy, jak się tam przyjmie z sianokosów, elegancko sobie łączkę ogarnęli, my trochę tam 3 belki siana było, także dobre i to. Dobra, no i co jeszcze tam u chłopa w realu? Proszę Państwa, można powiedzieć, że ciąg dalszy przygotowań pod kukurydzę. Plan był taki, żeby do końca kwietnia zamknąć się z całymi siewami kukurydzy, ale raczej będzie ciężka sprawa, bo jeszcze usługi wyniknęły. Praktycznie tutaj, może nawet i po odcinku Kapiszonowi odczytam, że praktycznie tam co trzeci dzień to praktycznie już mamy zajęte, czy to pół dnia, czy cały dzień. No z reguły to po pół dnia, bo tak tam dwóch rolników tu, trzech tam, znowu jeden tu i tak, że tak powiem, na tych usługach. Ale gdzieś tam jak gnojowica jeszcze zostanie, dzisiaj jeszcze tam tata rozlewał, jeszcze zostanie jutro. No i myślę, że sól potasowa, mocznik i będzie można uprawiać. Myślę, że z poniedziałkiem włącznie, z przerwą na niedzielę uprawione już będzie, także gdzieś tam będzie można się brać za siewy. No i myślę, że siewy łącznie z usługami, łącznie ze swoim skończymy, łącznie z całym weekendem majowym, myślę, że z przerwą. Ja to nie nazywam majówka, bo dla mnie majówka to jest całkiem coś innego, nabożeństwa majowe, a to na to to się mówi bardziej weekend majowy, także myślę, że z całym weekendem majowym zamkniemy siewy kukurydzy. Myślę, że z przerwą oczywiście na 3 maja, czyli Wielkie Święto. No i co? No i będzie można gdzieś tam brać się za, jak już to wszystko ogarniemy, brać się za mieszankę gorzowską. Myślę, że drugi tydzień maja mieszanka gorzowska, potem siewy kukurydzy po tej mieszance gorzowskiej, bo wiadomo, jeszcze to nie wszystkie będą, część kukurydzy jeszcze będzie po zbiorze na siano kiszonkę tej mieszanki gorzowskiej. No i myślę, że jak już zasiejemy tamtą kukurydzę, no to będzie można się już brać za takie już normalne sianokosy, tak? Myślę, tam liczyłem, poniedziałek jest 22 maja, także jak będzie pogoda, żeby w poniedziałek ruszyć, żeby do soboty wszystko porobić. Dobra, także no gdzieś te prace w życiu realnym gdzieś tam się można powiedzieć toczą, łąki zamknięte, zboża też już poszły te jedynki, poszedł druga dawka azotu, także też gdzieś tam już będzie to ogarnięte. Dobra. No a co, a tutaj jeszcze na polskich chłopach, odnośnie jakichś tutaj o polach to już wspomniałem, ale odnośnie nowych nabytków. Tak jak już tutaj zasygnalizowałem u mnie na poprzednim odcinku, jakby ktoś nie widział, nie słyszał, to prawdopodobnie zakup, a na pewno zakup kosiarki się tutaj przyspieszy. Przez to, że nasza przetrząsaczo-zgrabiarka nie pełni, że tak powiem, w 100% funkcji. Miała tylko zgrabiać po wyłączeniu, a się okazało, że ona cały czas przewraca, a siana przewróconego nie da się owijać, w związku z tym przyspieszyła się tutaj kosiarka, którą to trzeba będzie zakupić i I takową ta kosiarką skosić i po prostu z pokosów prasować, tak jak u mnie to sąsiedzi robią, także tak trzeba będzie to ogarniać. No i co? I gdzieś tam myślę, że w przyszłości jakaś beczka na gnojowicę też może się pojawić. No pług już się pojawił, także można powiedzieć, że nabytki na ten sezon no to wyczerpaliśmy i to naprawdę bardzo dużo, bo gdzieś tam przyspieszyliśmy z tą serią bardzo, już gdzieś tam nam się tak nie nudzi. Chociaż mimo wszystko, że i tak gdzieś trzeba będzie jeszcze bardziej z tym przyspieszać, tak? Bo jednak mapa jest duża. Zanim wykupimy 1/3 mapy, bo wtedy myślę, że będzie można już serię kończyć, bo i tak już będziemy mieli duże maszyny, także, a zanim do wykupienia 1/3 mapy dojdzie, to trochę minie. I właśnie dlatego lubię duże mapy. Duże mapy są z tym dobre, że no po prostu grając na małej mapie, gdzieś tam, ja mówię teraz o sobie, nie wiem, nie rozwiniemy się do ciągników, nie wiem, 300 koni, bo trzeba by wtedy kupić całą mapę, a i to byłoby mało pola. A na takiej mapie jak Sokole, proszę bardzo, chcemy mieć ciągniki 300 konne, czy tam dojść do takiego momentu, czy 250, czy ileś. Nie jest to żaden problem. Po prostu i nie trzeba kupować całej mapy, tylko wystarczy gdzieś tam 1/3, gdzieś tam wszystko się nie będzie nudzić, gdzieś tam cała mapa nie będzie nasza, tylko gdzieś tam wybrane, połączone kawałki, bo w połączenia też gdzieś tam chcemy iść. Niekoniecznie tylko w to, bo gdzieś tam takie same pola pojedyncze, jeżeli będą większe też, ale połączenia również, ale mi tu sarna wyleciała, ale połączenia również myślę, że będzie można robić. Jest to gdzieś też realne, bo w życiu realnym gdzieś tam połączenia może nie są aż tak popularne jak w tej farmingu, gdzieś tam się z tego korzysta, ale również zdarza się, czy to brać w dzierżawę, wtedy trzeba miedzę zostawić, wiadomo, bardzo wąską, ale trzeba, bo jednak z jednej strony nasze, z drugiej nie nasze, albo dwa nie nasze, także. Natomiast jeżeli są dwa nasze, śmiało można miedzę przeorać i wiadomo, zanim się to przeorze, zanim co, to trochę minie, ale gdzieś tam elegancko to jest. Dobra, jeszcze tutaj poprzeczniak mi zostanie z tej strony zrobić. No i akurat będziemy cały odcinek, już się nie będę z kapiszonem zmieniał. Tylko po prostu przejdę się tam na tamto pole, zobaczyć jak tam chłopu idzie. Dobra, no i proszę bardzo, takim zestawem sobie będziemy latać, czy to do traw, czy to do wszelakich zbóż. Dobra, siewnik możemy wyłączyć i go podniesiemy, bo w ogóle tak realnie fajnie wygląda jak ten siewnik. I proszę Państwa, na tym hydropaku jest podniesiony, no i w ogóle obciążnik musieliśmy, nie wiem czy mówiliśmy, zakupić sobie do John Deere'a, no bo jednak jak podpiąłem ten agregat, no to po prostu przód do góry, że tak powiem. Dobra. Aha, jak idę, to szlaban się niestety nie otwiera. Dobra, idziemy sobie na nasze dzikie pole, które jest dosyć dzikie, dosyć odległe, ale trochę trzeba jeździć, ale jakby nie było, kawał pola tutaj jest. Od początku sobie go obrabiamy. Halo, halo, kapiszony są?
Uuu. No, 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 kapiszonów chyba nie ma. Chłopie, żyjesz? Halo? Nie no, po karetkę trzeba dzwonić, chłop mi usnął w ciągniku. Dobra, proszę państwa, nie ma czasu, ja się w tym momencie żegnam. Na razie, cześć, do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że z Kapiszonem wszystko w porządku. Tego dowiemy się już u niego, mam nadzieję, w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.